Witaj na naszym kanale. Jeżeli masz problem z zawiasami drzwi od piekarnika, w tym odcinku właśnie dowiesz się, jak je wymienić na przykładzie marki Hisense. Wymianę rozpoczynamy od odłączenia od źródeł zasilania oczywiście, żeby nic tam nas nie popieściło. Drzwi otwieramy. Następnie mamy tu takie zabezpieczenia, sobie je ściągamy, jedna i druga. I przy przymkniętych drzwiach będziemy je ciągnąć lekko do góry, o ile będzie chciał nam wyjść. I poszło. E, najlepiej drzwi położymy sobie na czymś, żeby ich nie zarysować, na jakimś blaciku i na szmatce. Jak już nasze drzwi sobie leżą, będziemy musieli rozpocząć od demontażu szyby wewnętrznej. To zabezpieczenie sobie podciągam do góry, wysuwam. Z drugiej strony robię to samo. Ok. I tym oto sposobem delikatnie pod skosem wysuwamy i odkładamy sobie na bok. Tym oto sposobem dostaliśmy się do wnętrza. Będziemy musieli wykręcić śrubę z zawiasu jednego. A zrobimy to na przykładzie tak naprawdę jednego, nie ma potrzeby dwóch. I zawias wyszedł. Pamiętajcie, jak przyjdą do Was zawiasy, nie bawcie się nimi, bo jak się zamkną, to już tylko imadło nam pomoże. No i montaż. Zawias wsuwamy. Tak, żeby do... Gdzie ten otwór tu? To musi wszystko ładnie siedzieć w swoim miejscu. Ok. I przykręcamy. Delikatnie, nie za mocno. Nie ma potrzeby tu mieć ostrych naprężeń. No i montujemy sobie szybę. I pamiętajcie, matową stroną do wnętrza drzwi. Ta gładka ma być do komory. O. I cofamy zabezpieczenie jedno i cofamy zabezpieczenie drugie. I takim oto sposobem zamontowaliśmy sobie nowe zawiasy i możemy montować je do kuchenki. Mamy drzwi, musimy je teraz zamontować. A więc, uwaga, uwaga. Musimy trafić ładnie w sobie w otwory. W momencie, kiedy ja będę próbować trafić, to nasadzić. O, już nasadziłam.
To Wy pamiętajcie o subskrybowaniu.
No co robisz?
Czekaj. Delikatnie otworzyć i zabezpieczenie z jednej zakładamy i z drugiej to samo. Jest, siedzi. Wszystko ładnie. Coś mi nie pasuje. O, teraz ładnie siedzi i teraz zabezpieczenie mogą do końca wsadzić. Drzwi chodzą, zamykają się. O to chodziło. Subskrybuj, komentuj. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!